Nadal nie możesz znaleźć odpowiednich spodni na mroźną zimę? Te spodnie polarowe The North Face na zimę to Twój najlepszy wybór, z gwarantowaną autentycznością. Nie tylko chronią przed wiatrem i zapewniają ciepło, ale są też wodoodporne, odporne na plamy i nie wymagają prasowania. Jednocześnie ma w środku polar, który zapewni ciepło nawet przy minus trzydziestu stopniach. Unikalny krój utrzymuje ciepło, nie będąc nieporęcznym, dzięki czemu jest łatwy w noszeniu. Po ich założeniu od razu będziesz wyglądać o pięć kilogramów szczuplej, co zapewni Ci wysoką i prostą sylwetkę. Męskie codzienne spodnie, których nie możesz przegapić. Noś go i od razu pokaż urok bycia o dziesięć lat młodszym. Co więcej, prosty krój tych spodni jest odpowiedni dla każdego typu sylwetki i może udźwignąć nawet czterdzieści pięć do stu kilogramów. Mamy absolutne zaufanie do jakości i zapewniamy siedmiodniową gwarancję jakości na zwroty i wymiany bez podania przyczyny. Nie wahaj się dłużej. Dostępna jest teraz oferta ograniczona czasowo, codzienna sprzedaż ponad dwustu tysięcy sztuk, pięćdziesiąt procent zniżki przez ograniczony czas.